Witajcie na kanale. Dzisiaj mam przed sobą przepiękną karteczkę od Niuli ze Szczecina. Karteczka jest bardzo ładna. Bardzo mi się podoba. Bardzo dziękuję. Już pozwoliłam sobie właśnie otworzyć z tego względu, że na kopercie były moje dane i dane Ani. I przeczytamy sobie życzenia. Jeszcze widzę, że są zdrapeczki. To za chwilkę. Przepiękne naklejeczki. Bardzo fajnie. Z okazji Świąt Wielkanocnych najserdeczniejsze życzenia zdrowia, szczęścia oraz wszelkiej pomyślności życzy Niula ze Szczecina. Bardzo dziękuję. Wielkie serduszka zostawiajcie dla Niuli w komentarzu. I tutaj mamy pisankę i krzyżówkę X L. I może najpierw sobie zdrapiemy tę krzyżóweczkę. Krzyżóweczka z numerkiem dwadzieścia dziewięć. I sobie troszkę przybliżę. Mam nadzieję, że nie jest za ciemno, bo dzisiaj też ta pogoda, żeby było ładnie, a dzisiaj u nas deszczowo. Ok, wszystko widać. I szukamy. Mam K. Może spróbuję zapalić światło. Chwilkę. Myślę, że teraz jest lepiej. I szukamy K. Tutaj mamy K. Na tej chyba wszystko. Teraz na drugiej. Tutaj jest K. Tutaj jest K. Tutaj mamy K. Ok. Następnie szukam E. W bonusie jest E, w słowie pedant.
E jest tutaj w krzyżóweczce, tutaj. Tu mamy E. Tu jest E, tu jest E. I w drugiej E jest tutaj. Tutaj mamy E. Tu jest E. Tu jest E. I tutaj jeszcze jest E. No i chyba tu jeszcze. I tu. I chyba teraz wszystko. Jak coś ominę, na pewno później się znajdzie. Tu właśnie widzę, że ominęłam. Ok. Następna literka to literka V. I od razu weźmiemy sobie drugą. O. O, widzę tu. Tu jest O. Tu jest O. Tu jest O. Tu jest O. Tu mamy O. Tu jest O. Tu jest O. I chyba to wszystko na tej. Na drugiej. O, mamy tu. O, jest tu. Tu i tu. I tutaj. Ok. Następnie szukamy F. O. Ok, weźmiemy F i I. F mamy tu. Tutaj jest F. I, I, tu mamy I, tu mamy I. Tutaj jest I. Tutaj jest F. Ok, na drugiej. F jest tu. I, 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 F, I, F, tu mamy I, I. I chyba to wszystko. Następna literka to literka S, bonusie nie ma. Tutaj jest S.
I tutaj jest S. Drugie S mamy tu. Tutaj jest S. Tutaj jest S. Ok. Z. Nieważne, czy coś tutaj będzie w tej zdrapeczce, czy nie. Zdrapeczki to tylko dodatek do tej pięknej karteczki, za którą jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję. Ok, następnie X i R. R mamy tu, R jest tu, R jest tu. W drugiej R mamy tu, tutaj jest R, tutaj jest R, tu mamy R. Ok. Następnie P, P w bonusie. Tutaj mamy P. Pierwszy wyraz koper. Ok. W drugiej P mamy tu. Tutaj mamy P. Ok. Tu jeszcze widzę, że gdzieś, o, tu ominęłam R. Następna literka to literka B. B jest tu. Tutaj jest B. I w drugiej, drugiej B nie widzę. Ok. Następna literka to U. U jest tu. Tu mamy U. Tu jest U. W drugiej. Tu mamy U. Tu jest U. Następna literka to literka H.
Tutaj H nie widzę. W drugiej H mam tu. Tutaj jest H. Ok. Następnie W, a tu jeszcze widzę, że K nie zdrapałam. W szukamy. W pierwszej W nie widzę. W drugiej W mamy tu. Ok. Teraz szukam G. G nie widzę, ale spojrzę jeszcze raz. Tu jest G. Ok. Tu widzę, że ominęłam U. Następna literka to literka J. W pierwszej J nie widzę. W drugiej tutaj mamy J. I ostatnia literka to literka A w bonusie. Tutaj mamy drugi wyraz okap. A jest tu. Tu mamy A. Tu mamy A, tu jest A, tu jest A, tu jest A. Tu, tu. I tutaj chyba wszystko. Tutaj A jest tu, tu. Tu jeszcze widzę S. Tu mamy A, tu jest A. Tu jeszcze też widzę S, niezdrapane, czyli tutaj mamy pierwszy wyraz skok. A jest tu, tu. Tu widzę, że ominęłam R.
Tutaj widzę, że jeszcze ominąłam O. I to jest drugi wyraz. Poezja. A tutaj chyba więcej nic nie ominęłam. Zobaczymy sobie bonus pięć złotych. Kontrolny O P. Zdrapeczka przegrana, to naprawdę nic się nie stało. To tylko zdrapeczka. Teraz zdrapeczka pisanka z numerkiem czterdzieści sześć. Zobaczymy sobie bonus. W bonusie jest moneta. I tutaj szukamy trzech tych samych symboli. Wiadro, parasol, gra druga, mazurek i słońce, gra trzecia, tofi i podkowa, gra czwarta, marcheweczka, marchewka i marchewka. I zdrapeczka jest wygrana. Gra piąta, kapelusz i dzwon, gra szósta, zajączek i dzwon i gra siódma, parasol, parasol i perła. I zobaczymy sobie wygraną. pięć złotych. Bardzo dziękuję za zdrapeczki, że mogłam sobie podrapać z innego miasta. I tutaj wpadło pięć złotych. I za tą przepiękną karteczkę, tutaj trochę oddalę, za tą przepiękną karteczkę i przepiękne życzenia. Naprawdę naklejeczki są super. Jeżeli jeszcze ktoś nie zna Ani Niuli ze Szczecina, serdecznie Was zapraszam na jej kanał. Link będzie w opisie. Pamiętajcie, żeby zostawić wielkie serduszka dla Ani w komentarzu. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnym filmiku. Cześć!